No.
Silnik ci się zepsuł.
No. Coś ujebałem w silniku.
Witajcie na kanale Roweroza. Zapraszam na relację z kolejnego wypadu w Beskid Żywiecki, który miał miejsce w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tym razem naszym celem jest objechanie jednych z najlepszych singletracków w całym Beskidzie Żywieckim, znajdujących się w grupie Lipowskiego Wierchu i Romanki. Aby tego dokonać, musimy najpierw dostać się osiemset metrów w górę, z Jeleśni poprzez Sopotnię Wielką pod schronisko P T T K na hali Rysiance. W tym celu trawersujemy wschodnie zbocza Romanki, najpierw drogą pożarową, a następnie drogą bez oznaczeń, która doprowadzi nas do przełęczy Pawlusiej.
Jeb, jeb, jeb.
Nie. Pa, wyciągu nie ma. Ale jaja. O, ta rysianka nie wygląda na Romanka. Nie, no.
Nie.
Nie, na bawią, baranią. Ty.
Na baraniu!
Boraczą! <laughs> Wszystko na by.
No to niebieski. Z Lipowskiej do Złatnej. Jedziemy.
Pyk, pyk.
Te ostępy trochę większe.
Le, prawo! Ja pierdolę, Michał! Dobre hamulce mam.
No to co udajesz?
<laughs>
Z hali Lipowskiej docieramy do początku pierwszego singla, trawersu Lipowskiego i Boraczego Wierchu, którym biegnie niebieski szlak pieszy do Złatnej. To je to! Lipowskie ścieżki. Ła.
<laughs> Ale fajna droga idzie w dole.
No, zajebiste.
Ciekawe, gdzie ona prowadzi, nie? Silnik ci się zepsuł.
Co?
Silnik ci się zepsuł. Kija masz. Po prawo, no.
Wiedziałem, że żartujesz, ale...
Ale wolałeś stanąć i sprawdzić.
Ale dyskomfort był!
To jest fajna droga, tylko pytanie, gdzie ona prowadzi. W tym miejscu kończymy ponad pięciokilometrowy trawers niebieskim szlakiem. W większości jest to świetny singiel, ale jego problemem jest postępująca wycinka, która sukcesywnie niszczy charakter tego szlaku w środkowym jego odcinku. Odpuszczamy samą końcówkę niebieskiego do Złatnej, bo naszym kolejnym celem jest powrót pod Lipowski Wierch, a do tego idealnie nada się biegnąca na zachód droga pożarowa, którą zamierzamy dotrzeć nad przysiółek Zapolanka. Tam dołączymy do szlaku żółtego, który przez halę redykalną doprowadzi nas do celu.
Są i takie momenty. W silniku?
Brzęczy z przodu. No, w silniku.
O kur...
dwieście.
No. Coś ujebałem w silniku.
Spoko to wyszło, nie?
Bardzo.
Ja się wystraszyłem, że coś rozjebałem, więc teraz będę grzeczny.
My chcemy teoretycznie wjechać nie na Lipowską, ale przed Lipowską, zjechać zielonym, tym zajebistym, co kiedyś jechaliśmy, i z Boraczej tutaj zwrócić i na Rysiankę.
Aha, no. Co ty pierdolisz? Drugi raz tu będę wjeżdżał. Przecież mieliśmy już do domu jechać.
tysiąc sześćdziesiąt? Tak, tysiąc sześćdziesiąt, hala Redykalna. Wielka Racza.
To ta góra?
Nie! A może?
Na bank.
No dobra, może masz rację.
No to jest ta góra, którą ja mówiłem wam, żeby wejść. I zobaczcie, jaka droga tutaj biegnie.
Jaka, bo nie...
No, za szczytami trochę tam. Widzisz tą górę tutaj blisko? Tą tutaj bliziutko górę.
No ale nie widzę żadnej drogi tam.
No wcześniej było ją widać. Przy tej choince byś musiał się cofnąć.
Aha. No tutaj też. Widzicie, chcecie widać.
Ale pięknie, nie?
No takiego widoku szerokiego to z Rysianki nawet nie ma.
Chyba nie. Jakaś panorama, nie?
Tak.
Bie, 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 bie. Prawie.
Pora na drugiego tego dnia singla, który również biegnie trawersem. Jest to szlak zielony spod Lipowskiego Wierchu na halę Boraczą. Gotowi?
Mm.
No to zielony na Boraczą. Lecimy.
Czekaj.
Sonda.
Co, zaś ja mam być sondą, kurwa.
Kamień mi podrzuciłeś. No tak miało nie być.
Jeb, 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 jeb. Jeb, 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 jeb. Jeb, jeb. Dobrze. <laughs> Wolniej trochę, Michał, bo uciekłeś.
Co?
Wolniej, bo mi uciekłeś.
Jedź szybciej! Synek, ja nie poznaję cię. Ja cię chyba nie znam, nie?
Kogo? A co on robi?
No bo on każe wolniej nam jechać.
Stary hop już jest.
Do odstrzału jak. Bezpiecznie, pomału, dwa razy wolniej, sto razy bezpieczniej. Patrzymy w lewo, patrzymy w prawo. To tak zarasta trochę, co?
No, mało kto tu chyba chodzi. Tak to wygląda. Chujowo.
Słabo to wygląda. No nie! Michał!
Naturalnie.
Wszyscy pytają.
Kleszcze?
Tak, pytają o ciebie.
Nie, to mnie nie ma.
Okej. Czekaj.
Chciałeś na skróty? A, przejezdna, dobra. Spoko.
Mała i zasą. Nie?
Nie, no było to. Nie pamiętam, dawno nie jechaliśmy. Ze dwa lata przerwy mamy, jak nic.
Oj, oj, uważaj, puchy.
Nie, mogę tak nie pojechać.
Fajnie, że te kamienie są sztywne, nie? W ziemi. O, uwaga. O kurwa.
O! A to już wszystko było. Poleciał, widziałeś?
Mam nadzieję, że to się nagrało, nie?
Tu.
Co zrobił?
Miotało mną jak szatan, no nie?
W rów wjechałeś chyba, tak? Czy co to było?
Nie, mokra opona i nacisnąłem tylny hamulec i od razu...
Bokiem.
Od razu drifcik.
No.
No to ja robię.
Na starych śmieciach wylądowaliśmy.
To jest bardzo ładnie.
Hala Boracza. Przy chatce na polanie Cukiernica robimy sobie dłuższą przerwę, po czym wypychamy rowery drogą na południe, która łączy się ze szlakiem czarnym. Tym właśnie szlakiem docieramy ponownie na halę Redykalną i w ten sposób zamykamy drugą pętlę. Dalej czeka nas powtórka szlaku żółtego, ale tym razem już do samego jego końca. Przez schroniska na hali Lipowskiej i Rysiance, aż po samą Romankę. I choć zmęczenie daje nam się już we znaki, to trud wynagradzają widoki z mijanych po drodze hal. Szlak żółty po raz drugi, tym razem już na Rysiankę. Z takimi widokami.
czterdzieści dwa kilometry. tysiąc siedemset pięćdziesiąt w pionie. Czuć to w nogach. Ops, ops, ops. Uff. Dwa razy żurek. Proszę. Pozdrawia cię, puchy.
Mhm.
Michałek też wcina. Z tortilką.
Dokładnie.
Co? Dzisiaj!
Do góry trzeba jechać, tak?
Tak. Uff. Żegnamy Rysiankę. Kierunek Romanka. I później Sopotnia.
Tak jak ja kiedyś wyjebałem z pięć, ale na szczęście.
To był na szczęście ostatni wypychopodjazd tego dnia. Docieramy na Romankę, z której chcemy wybadać nowy dla nas szlak. Zjazd niebieskim z Kotarnicy do Sopotni Małej.
Ale orgia korzenna. Tak, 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 dobrze.
Jest?
Jest. Jedziemy, póki jest. No. Niewiele brakło. No, prosto, prosto.
Kurwa, telefon mi się odblokował i dzwoni gdzieś. Nie wiem, ktoś go z plecaka wyciągnie.
A jak dzwoni?
Ale słyszę, jak wykręca.
sto dwanaście prawie wybrał, nie? To może...
Za, no, patrz, zablokowane jest.
No.
Aha, to może wiesz, próbował awaryjny wykręcać.
Ja, tam był jeden, dwa, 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 więc mógł się darować, kurwa.
<laughs> On nie chce tu zjeżdżać, kurwa. On przeczuwa chuj, nie?
No, on już wie, on już dzwoni, on wie.
Co tu się odjedzie? Gdzie? W dół.
osiemset pięćdziesiąt, no spadamy, osiemset pięćdziesiąt metrów.
Pa, sarna.
Aha. Tylko białą dupę widziałem.
Ktoś powiedział bazon?
<laughs> O kurwa. Dobra, dobra. Cały.
Jest szlak. Eee, to jesteśmy już. Zając!